Trzeba zauważyć, niezależnie od tego, kto w jaki sposób podchodzi do Węgier, że jest to czwarte z kolei zwycięstwo i to najwyższe zwycięstwo większością konstytucyjną, a więc wybory demokratyczne trzeba uszanować. I nie ma co zasłaniać oczu Węgrami tym, którzy nie widzą dokładnie, jaka jest sytuacja w Europie. W Europie, szanowni państwo, sytuacja jest bardzo prosta. Widać to na Radzie Europejskiej. Każdy, kto przeczyta stenogramy, także i pani redaktor z T V N-u, będzie doskonale wiedziała, że to Niemcy są głównym hamulcowym bardzo zdecydowanych sankcji. Pan Viktor, pan premier Orban nie powstrzymywał sankcji i tak naprawdę głównym hamulcowym są wielkie państwa, te, które boją się o swój biznes, te, które boją się o konsekwencje. Być może boją się jeszcze czegoś innego, nie wiem. I to do nich proszę kierować te apele.